Na początku wszechświata, wśród oparów nieopadłych jeszcze boskich bozonów, weszła mahoniowymi drzwiami do miasta Sygil. Naga, z kompaktową torbą podróżną w ręku. Wysoki mężczyzna, sięgający ponad metr dziewięćdziesiąt, zielono-błękitne oczy, a włosy długie niczym morska fala. Poza tym nie wybrałam punktualności. Sądziłam, że umiejętność czarowania będzie korzystniejsza. Oprócz tego posiadam prawo jazdy na wszystkie kategorie. Umiem trzy języki, w tym mandaryński i suahili, oraz jestem aktywną działaczką ruchu społecznego. Myj naczynia od razu, żeby się nie piętrzyły. Nauczyłabym się perfekcyjnie angielskiego, skończyłabym studia na wyspach i zatrudniłabym się jako zagraniczny korespondent B B C. Jakimś cudem udało mi się dostać na tą samą kopalnię, w której pracowali moi rodzice. W roku dwa tysiące dwunastym stworzona przez nas animacja do filmu Old Story została wyróżniona Oscarem. W przyszłości chciałabym zostać wynalazcą i mieć plantację koperku. W nowym wieku zapomniano o eschatologii, lecz pamiętano o futurystycznym pędzie.